Od 2 dni ratują co się da z ograbionej i zdewastowanej przez złodziei szkoły. Rabusiom wydawało się, że najlepszym sposobem na zatarcie śladów włamania będzie zalanie budynku wodą. Przeliczyli się. Już są za kratkami. Relacja lubelskiego reportera Polsat News Piotra Kuśmierzaka.
To nie kolejna powódź wyrządziła gigantyczne szkody w szkole w niewielkim Uścimowie. Tym razem to ludzie, nie natura. Wszystko wydarzyło się w nocy z 1 na 2 listopada. Do szkoły włamali się złodzieje.
Po dokonaniu kradzieży sprzętu elektronicznego w celu zatarcia śladów zalali budynek szkoły wodą. Zalali wszystkie trzy kondygnacje, począwszy od piwnic, parteru.
Zostały odkręcone krany i to z ciepłą wodą.
Złodzieje wynieśli komputery, laptopy oraz sprzęt nagłaśniający. Wszystko warte około 34 tysięcy złotych. Znacznie więcej pochłonie jednak odnowienie świeżo wyremontowanej szkoły. To tylko jedna z 13 sal lekcyjnych zalanych wodą podczas niedzielnej kradzieży. Na razie nikt nie jest w stanie oszacować, jak duże są straty, ale tak naprawdę gołym okiem widać, że mogą one sięgać nawet kilkuset tysięcy złotych. Dla tak niewielkiej gminy i tak niewielkiej szkoły to gigantyczny cios. Część pomocy dydaktycznych nadaje się do wyrzucenia. Pracownicy szkoły i strażacy już drugi dzień walczą ze skutkami zalania.
Ratujemy to, co możemy, co się udaje uratować.
Ponad 230 uczniów ma teraz przymusowe ferie, na razie do końca tygodnia. Ale patrząc na te zniszczenia, trudno uwierzyć, aby lekcje znów szybko się rozpoczęły.
Ten, kto to robił, to w ogóle nie liczył się z tym, co robi. Bo to na tym cierpią nasze dzieci i my.
Policja szybko wpadła na trop złodziei. To trzej mężczyźni w wieku od 18 do 21 lat. Mieszkańcy tej samej gminy, jak się nieoficjalnie dowiedzieliśmy, jeden z nich pochodzi z rodziny patologicznej. Są zatrzymani, czekają na zarzuty.
Za dokonanie kradzieży z włamaniem oraz zniszczenie mienia o znacznej wartości grozi od roku do 10 lat pozbawienia wolności.
Niewykluczone, że będą kolejne zatrzymania. Mieszkańcy Uścimowa są oburzeni. To jedna z tych miejscowości, gdzie wszyscy znają się z widzenia.
Do kamieniołomów ich. Takie nie to, że on dostanie jeść i telewizor będzie oglądał w więzieniu. Po prostu do kamieniołomów.
Nie wiemy, jakie będą dalsze losy złodziei, ale nawet jeśli trafią za kratki, to gmina będzie musiała na własne barki wziąć ciężar wyremontowania szkoły. A wiadomo, że budżet każdej gminy, zwłaszcza pod koniec roku, świeci pustkami.
30 tysięcy, same osuszanie tej szkoły będzie. A czy to da coś, to nie wiem.
Czasu jest coraz mniej, wkrótce zima, a pracy bardzo dużo. Dla magazynu Polska Piotr Kuśmierzak, Polsat News.